Siema, z tej strony Rimek, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj wam pokażę, jak zbudować taką piękną przepalarnię. I na początku mam ogromną prośbę, ponieważ ja uważam, że to jest najładniejsza budowla, jaką zbudowałem, najładniejsze miejsce i wykonane w 100% przeze mnie, bez żadnych inspiracji z YouTube'a ani nic innego, wszystko po prostu z mojej głowy wyniosłem, więc proszę was o zostawienie lajka i suba. Mianowicie na początku jakie materiały będziecie potrzebować, to będzie na pewno 3 staki wypolerowanego czernitowych cegieł, jeden stak spaczonego trzonu, jeden stak szkarłowatego trzonu. Deski wam się nie przydadzą, tylko wam się przydadzą takie płotki szkarłatne. No tutaj można też po staku w sumie z nich. Z tych piecyków to każdy po 3. 3 piece hutnicze, 3 wędzarki i 4 zwykłe piece. W dodatku z wiaderek lawy, tak na dobrą sprawę z 20 wiaderek lawy powinno wystarczyć. I jeszcze rzeźbiony, wypolerowany czernit i tego tak z 20-15 oraz dwa łańcuchy i jeden wypolerowany czerwonity murek. A więc na początku należy wykopać taką dziurę i ona musi mieć 9 kratek szerokości, 13 kratek długości i wysokości 7 kratek. A więc na początku możemy w sumie jeszcze zniżyć, czyli 8 kratek w dół, ponieważ tutaj będzie podłoga i wycinamy tą jedną platformę i potem Wam pokażę, jak zrobić podłogę. Na początku, żeby zrobić podłogę, bierzemy sobie wypolerowane czerwonite cegły i stawiamy sobie tak jak szachownicę, tak w kratkę. Już wykonamy taką szachownicę, bierzemy sobie dwa pnie netherowe, niebieski oraz fioletowy i wypełniamy sobie je tak losowo, nie tak co standardowo obok siebie, tylko tak tutaj w różne miejsca. O, mniej więcej coś w tym stylu, tak na bok kładziemy. Nie kładziemy go tak, tylko tak na bok. No i w te pozostałe dajemy fioletowe, no tak na przemian.
Już wykonamy podłogę w ten sposób, bierzemy sobie tą niebieskie to drewno i stawiamy sobie tutaj na 3 wysokości. Potem ten wypolerowane cegły dajemy raz, dwa, trzy, cztery i ponownie dajemy tutaj sobie ten niebieski dąb. Potem wypełniamy w ten sposób i to samo robimy po drugiej stronie, tylko że z fioletowym. Teraz zauważyłem mały błąd, ponieważ trzeba to przedłużyć, ponieważ tutaj ma być 3 kratki dziury i dopiero potem stawiamy ten tutaj pień. I tak samo po drugiej stronie nie dwie kratki, tylko tutaj 3 mają być. Następnie bierzemy sobie tutaj ten niebieski i tak w bok kładziemy. To samo robimy po drugiej stronie z fioletowym. Potem możemy sobie podwyższyć to o kolejny stopień i to samo z drugiej strony. Potem bierzemy sobie niebieski płotek netherowy i stawiamy o tak tutaj wokół. I to samo robimy po drugiej stronie z fioletowym. Potem bierzemy sobie tutaj wędzarkę i tutaj wstawiamy, a po drugiej stronie wstawiamy tutaj piec hutniczy. Potem bierzemy znowu niebieski pień i stawiamy o tutaj tak na ukos do góry. I to samo robimy po drugiej stronie z fioletowym. Bierzemy te cegły i tutaj stawiamy tak, 4 kratki, do góry tutaj tak, tak. I tutaj tym razem robimy dwie dziurki, nie trzy, tylko dwie. I to samo robimy po drugiej stronie, też na tylko dwie dziurki. A tutaj ten środek wypełniamy rzeźbowym, wypolerowanym czernitem. Następnie wydłużamy te tutaj boki, czyli bierzemy sobie ten niebieski i ciągniemy aż do tego środka. I tutaj wypełniamy tym wypolerowanym kamieniem. Potem wydłużamy tutaj te płotki dotąd i tak samo robimy z niebieskimi. Potem tutaj usuwamy ten płotek i stawiamy ten wypolerowany kamień. To samo w tym miejscu. Potem bierzemy zwykły piec i stawiamy go tutaj o tak.
Potem bierzemy sobie czernitowy murek i łańcuchy i stawiamy tutaj jeden ten murek i łańcuchy w tą stronę. Raz, dwa. Tutaj możemy to połączyć, albo w sumie dalej można pociągnąć te łańcuchy, a następnie tutaj dać te cegły. Albo zmieniłem decyzję, tutaj nie przedłużamy jeszcze tym łańcuchem, tylko tutaj dajemy też ten murek. Potem, gdy już to zrobimy, bierzemy sobie czerwone szkło i stawiamy tutaj w miejscu tych płotków. I tak samo robimy po drugiej stronie z niebieskim szkłem. Później to szkło dajemy jeszcze tutaj, tak u góry. A tutaj w tym miejscu tego przedziału dajemy sobie ten wypolerowany czernit i tak stawiamy. I teraz, co jest ważne, żeby było jasno w tym pokoju, a nie trzeba tak stawiać pochodni, to głównym właśnie oświetleniem będzie lawa i tych wiaderek lawy polecam tak z 20 przynajmniej wziąć, ale najpierw, żeby tam się to drzewo nie paliło, to bierzemy sobie te zwykłe takie cegły z netheru i wypełniamy, stawiamy jakby na tym drewnie, no nie? Stawiamy je w taki sposób, żeby to drewno było przykryte i było bezpieczne, natomiast w tym miejscu wylewamy sobie tą lawę, tylko tutaj już zabezpieczę, że nam nie wypłynęła na dół i trzeba tak stawiać, żeby była równa, żeby nie pływała, tylko tak równa była. Natomiast jeszcze, żeby było podziemne takie oświetlenie, to tutaj niszczymy sobie ten blok na 3 kratki w dół. I teraz tak, stawiamy tutaj te zwykłe netherowe cegły, tutaj tak wokół, wokół i lejemy tam na dole lawę. I tutaj po czerwonej stronie dajemy czerwone szkiełko, tak samo robimy tutaj, a po drugiej stronie robimy identycznie, tylko niebieskie szkiełko. Ok, gdy już to wykonamy, jak już widzicie, jest w miarę jasno, mimo że nie ma, a jeszcze są te pochodnie, ale nawet jak je usunę, to widzicie, już jest jasno, wszystko widać. Tutaj macie 3 piece hutnicze, 3 piece te na jedzenie i 4 zwykłe piece. Myślę, że tyle jak najbardziej Wam starczy. A jeżeli potrzebujecie więcej, to można tam dalej rozkopać i po prostu dalej kontynuować takie potrójne te takie ścianki. Wiadomo, o co chodzi. A teraz Wam pokażę jeszcze, jak zbudować sufit. W suficie nie ma żadnej większej filozofii, po prostu bierzemy sobie te wypolerowane czernitowe cegły z netheru i tutaj tak wypełniamy nad tym i tak przez całą tą długość.
No i w taki oto sposób już dach mamy załatwiony. Jak dla mnie jest to strasznie, ale to strasznie ładne pomieszczenie. No genialny pomysł jak na przepalarnię. Sam go w 100% wymyśliłem bez żadnej inspiracji. I naprawdę mam nadzieję, że zostawicie lajka i komentarz i suba, żeby docenić to. Bo no długo myślałem, jak zbudować tą przepalarnię. I co jest ważne, piszcie w komentarzach, co chcecie, żebym następny zbudował, jaki poradnik, ponieważ poradnik do tej przepalarni powstał dlatego, ponieważ ktoś napisał mi w komentarzu, że ej, zbuduj przepalarnię. No to zbudowałem, no i myślałem długo nad nią, no ale kurczę, mi się bardzo podoba. W sumie resztę to zostawiam wam do oceny. Ja wam dziękuję za oglądanie, tylko czekajcie, żeby było ładniej, to tak zabiorę sobie przedmioty. No i to był Rimek, siemanko.